Panie komendancie, dowódca uroczystości Grzegorz Przepióra melduje jednostki na gminy Zachowa Dnia Strażaka.
Meldunek odebrał starszy brygadier Jacek Michalak, dowódca. Do hymnu.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć naszej Ojczyźnie, Rzeczpospolitej Polskiej, ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, przyczyniać się do ochrony życia i mienia jej obywateli oraz ich dorobku kulturalnego i materialnego przed pożarami i innymi klęskami żywiołowymi. Ślubuję! Przestrzegać postanowień statutu OSP i regulaminu Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej, pogłębiać wiedzę pożarniczą, postępować uczciwie, wykonywać sumiennie polecenia przełożonych i być wzorem w przestrzeganiu zasad ochrony przeciwpożarowej. Ślubuję! Po ślubowaniu.
Bez wsparcia Was, strażaków z jednostek ochotniczych Straży Pożarnej, jak również przy wsparciu Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej. W naszej gminie władze samorządowe, burmistrz ma zawsze wielką satysfakcję, ale też i wielki spokój, że ma do dyspozycji, ma do wsparcia trzy jednostki. Jednostkę OSP Kostrzyn, jednostkę OSP Dłutowy, jednostkę OSP Brzeźno. Jeżeli do tego dołożymy JSG 3, naszą patronacką jednostkę Państwowej Straży Pożarnej, to zawsze możemy mieć poczucie, że będziecie gotowi. I tak rzeczywiście jest. Każdego dnia wiem o tym, że czuwacie, jesteście do naszej dyspozycji, jesteście do dyspozycji przede wszystkim mieszkańców, którzy w trudnych sytuacjach życiowych zawsze mogą liczyć na waszą pomoc. I za to dziś, w dniu waszego święta, należą wam się wielkie słowa podziękowania za to, że jesteście, za to, że czuwacie, za to, że zawsze możemy na wasze wsparcie liczyć. Wielka radość dziś z faktu, że również Po ślubowaniu są dzisiaj ci młodzi, wspaniali ludzie, którzy, myślę, w niedługim czasie systematycznie osiągając wiek pełnoletni będą zasilać akurat w tym wypadku jednostkę, dbali o swoje bezpieczeństwo, bo to wy, jako ratujący, jesteście przede wszystkim najważniejsi, bo wasze bezpieczeństwo gwarantuje, iż każda akcja się powiedzie i każda z osób poszkodowanych, czy też mienia zostanie uratowana. Wszystkiego dobrego dla was w okazji dzisiejszego Dnia Strażaka. No i trudno nie odnieść się do tego, co przed chwilą się wydarzyło, a więc ta piękna sikawka konna. Myślę, że już dzisiaj można powiedzieć, autorska.
Planujemy wspólnie tutaj z samorządami budować JRG 10. Też tam będzie dość dużo przestrzeni przed tą jednostką. Także zachęcamy tutaj również. Ale tak naprawdę chciałbym Wam podziękować za tą pracę, którą realizujecie na rzecz bliźnich. Gratuluję wszystkim najmłodszym, którzy dzisiaj tutaj dostąpili możliwości ślubowania, złożenia strażackiego ślubowania. Tak naprawdę wierzymy w to, że duża część z Was zasili w przyszłości szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych, a w przyszłości szeregi Państwowej Straży Pożarnej. A to, że jesteśmy ramię w ramię, zawsze razem, to tutaj widzimy i dowódcę JRG 3, pana brygadera Piotra Mądrego, jak i tutaj pana kapitana Rafała Kominowskiego, z którymi to na bieżąco gdzieś współpracujecie, współdziałacie. I myślę, że to, że ktoś gdzieś zmienia jednostkę, to jest tylko zdobywaniem kolejnych doświadczeń, ale tak naprawdę wy realizujecie wspaniałą robotę. Podczas działań różnimy się tak naprawdę, że ochotnicy mają białe hełmy, my czerwone, czyli realizujemy jak gdyby zadania dla Rzeczpospolitej Polskiej. Chciałbym tutaj serdecznie podziękować władzom samorządowym za zrozumienie, współpracę, za dialog, że po prostu możemy wspólnie realizować nasze zagadnienia związane z bezpieczeństwem.
Państwo pomieszczeń przeznaczonych na pralnię odzieży specjalnej dla strażaków z jednostki naszej gminy oraz jak i również pomieszczenia Izby Pamięci. Dzięki przychylności władz gminy Kostrzyn możliwy był zakup pralnicy oraz suszarki do odzieży specjalnej. Prace remontowo-budowlane w całości wykonali druhowie z kostrzyńskiej jednostki. Materiały budowlane pozyskano dzięki uprzejmości naszych sponsorów, wsparciu finansowym gminy oraz środkom własnym jednostki OSP Kostrzyn.
Taką kiedyś tutaj wyjeżdżałem z tej straży, z tego budynku. Dokładnie takim wyjeżdżałem.